Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Do czego służą dodatki, najlepsze kompozycje, ich cechy, zalety i wady, niuanse użytkowania. Wideo o dodatkach w oleju silnikowym. Podczas produkcji oleju silnikowego producenci dodają do niego podstawowe dodatki. Specjaliści nazywają je kompozycjami tribotechnicznymi. Właściciele samochodów o niskim przebiegu S A zwykle bardzo zadowoleni z tego podstawowego pakietu i nie używają dodatkowych odczynników. Eksperci uważają również, że w nowym silniku wystarczy regularnie wymieniać olej, zgodnie z instrukcją do samochodu, i używać oleju wysokiej jakości, a wtedy nie będzie żadnych problemów z jednostka. Dlaczego dodatki S A potrzebne? Jednak w przypadku silników z oznakami zużycia olej silnikowy ze standardowymi dodatkami nie jest wystarczający. Aby poprawić wydajność zużytych jednostek silnikowych i poprawić dynamikę samochodu, produkowane S A różne dodatkowe dodatki do olejów samochodowych. Według reklam, do ich produkcji wykorzystuje się nanotechnologię i tribologię. S A one wytwarzane zgodnie z tajna formuła, która zapewnia diamentowa twardość warstw ochronnych. Producenci obiecują, że stosowanie tych dodatków zwiększy moc silnika, zmniejszy tarcie, zmniejszy zużycie paliwa o dwadzieścia do trzydziestu procent, zwiększy zasoby i zmniejszy toksyczność. Oznacza to, że jeśli wierzyć producentom, kompozycje tribotechniczne S A w stanie wyleczyć chore jednostki, i to nawet za pomocą jednej dawki. Jednocześnie producenci nie informują o konkretnym składzie produktu. Ale jeśli nie weźmiemy pod uwagę sztuczek reklamowych, możemy powiedzieć, że dodatki zawierają naturalne substancje mineralne, molibden, metale topliwe, inne składniki zdolne do przywracania powierzchni roboczych elementów silnika spalinowego poprzez tworzenie specjalnej powłoki ochronnej. Powłoka ta eliminuje niedoskonałości w postaci zadrapań i zarysowań. Na przykład dodatki z teflonem odbudowują zepsuta powierzchnię. Warstwa ochronna zazwyczaj utrzymuje się na elementach silnika spalinowego przez czterdzieści do pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Rodzaje dodatków. Za najpopularniejsze uważa się dodatki do okładzin przeciwciernych. S A one najczęściej stosowane przez właścicieli samochodów o znacznym przebiegu. Inne dodatki pomagają wyeliminować wycieki oleju, inne służą do płukania silnika i tak dalej. Jeśli istnieje potrzeba zwiększenia ciśnienia oleju, należy wybrać dodatki metalizatory. Wypełniają one mikropeknięcia i rysy na ściankach elementów pary ciernej. W rezultacie ich powierzchnia zostaje wyrównana dzięki utworzeniu powłoki ceramiczno-metalowej. Prowadzi to do normalizacji ciśnienia oleju w silniku spalinowym. Oprócz remetalizatorów, dodatki do zagęszczania oleju silnikowego doskonale radzą sobie z zadaniem zwiększania ciśnienia w układzie olejowym.
Ciśnienie w układzie jest normalizowane poprzez zwiększenie lepkości oleju w miarę zagęszczania filmu olejowego. Może się zdarzyć, że jednostka napędową zużywa zbyt dużo oleju. W takich przypadkach dostępne S A dodatki zmniejszające zużycie oleju. Zapewniają one szczelność układu poprzez zmiękczenie i przywrócenie elastyczności gumowych uszczelek, które cierpią z powodu gwałtownych zmian temperatury, zwłaszcza przy silnych mrozach. Gdy olej silnikowy wycieka do cylindrów, pierścienie tłokowe ulegają zatkaniu. W rezultacie tracą one mobilność i przepuszczają olej do komory spalania. W usuwaniu pojawiających się osadów węglowych pomagają dodatki do dekokcji, oddziałujące na pierścienie od spodu. Ponadto produkty te oczyszczają kanały olejowe z sadzy i osadów lakieru, zapobiegając głodowi oleju. Czasami stosuje się metodę wpływania na pierścienie od góry. Oznacza to, że dodatki S A wlewane bezpośrednio do cylindrów. Ta metoda jest równie skuteczna, co niebezpieczna ze względu na utratę kompresji przez zatykanie kanałów olejowych i podnoszenie farby na dnie miski olejowej. Dodatki myjące pomagają oczyścić układ olejowy z brudu, lakieru, sadzy i koksu. Zawierają one dwa składniki, detergujące, sulfoniany, sulfofeniany, alkilosalicylany, oczyszczają części z sadzy innych osadów powstałych pod wpływem wysokich temperatur, dyspergujące, zapobiegają zbryłaniu się brudu. Oznacza to, że przy wyborze należy kierować się problemem występującym w silniku. Jednak, jak w przypadku każdego środka, dodatki różnego typu mają swoje wady i zalety. Top pięć dodatków samochodowych. Aby zrozumieć, czy istnieje realna korzyść z tych dodatków i wykluczyć efekt placebo, eksperci przetestowali kilka różnych produktów według zasady działania. Oprócz badań laboratoryjnych składu, wlali dodatki do wlewu oleju i eksploatowali samochód przez sto dwadzieścia godzin, co odpowiada dziesięciu tysiącom kilometrów. Następnie wykonali pomiary porównawcze, otworzyli silnik i przeanalizowali stan oleju i podzespołów. Podczas sześćdziesięciu godzin na stanowisku testowym sprawdzono również, w jaki sposób dodatki S A w stanie wyleczyć silnik spalinowy. W tym celu zasymulowano znaczne zużycie silnika poprzez zastosowanie głębokich nacięć na powierzchniach roboczych pierścieni tłokowych i nowych tulei, co pogorszyło charakterystykę jednostki napędowej. Dla ekspertów ważne było, aby ocenić, w jakim stopniu pogorszone osiągi zostaną przywrócone po zastosowaniu dodatków. Na koniec sprawdzono wzrost mocy. Użyto jednak zdrowych silników, ponieważ nie jest bezpiecznie przeprowadzać takie testy na silniku z uszkodzonymi częściami. jeden. Liqui Moly Ceratec, Niemcy. Kompozycja oparta jest na syntetycznym kompleksie molibdenowo-organicznym, zawiera specjalną mikroceramikę. Producent tego dodatku przeciwciernego do oleju silnikowego i przekładniowego obiecuje zawieszenie zwiększonego zużycia części, ochronę silnika spalinowego, wygładzanie mikroskopijnych nierówności, utwardzenie powierzchniowych warstw metalu, zmniejszenie współczynnika tarcia, zwiększenie żywotności silnika spalinowego, zmniejszenie zużycia paliwa i oleju, zwiększenie mocy jednostki napędowej, redukcja hałasu. Działanie tego produktu utrzymuje się do pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Dodatek nadaje się do prawie wszystkich olejów silnikowych. Przed jego użyciem zaleca się przepłukanie układu smarowania silnika specjalnym preparatem tej samej firmy. Dodatek wlewa się do nowego oleju silnikowego w ilości trzystu mililitrów na pięć litrów oleju. Badania laboratoryjne wykazały zawartość wapnia, magnezu, boru, cynku, fosforu i molibdenu w tej kompozycji. Wskazuje to, że preparat jest zgodny z deklarowanym przez producenta. Oznacza to, że rzeczywiście zawiera kompleks molibdenowo-organiczny, klasyczne dodatki przeciwzatarciowe i mikroceramikę. Dodatki detergentowe S A prezentowane w tym produkcie w niewielkiej ilości, ale w rzeczywistości tak jest zadeklarowane. Testy wykazały, że dodatek ten zmniejszył zużycie paliwa o trzy do siedmiu procent, a zużycie oleju o piętnaście do czterdziestu pięciu procent. Potwierdzono również twierdzenie o ochronie łożysk wału korbowego przed zwiększona amortyzacja i wydłużeniem żywotności silnika. Testy wykazały również, że dodatek ten może wyleczyć silnik spalinowy, ale tylko częściowo. Kompresja wzrosła do jeden myślnik jeden pięć bara. dwa. Bardahl Full Metal, Belgia. Producent twierdzi, że kompozycja ta jest wiodącym dodatkiem na światowym rynku motoryzacyjnym, w pełni zgodnym z nowoczesnymi standardami projektowania. Zawiera fulereny C sześćdziesiąt, zapewniające efekt okładziny metalowej. Producent tej kompozycji obiecuje przywrócenie szczelności na całym obszarze styku tłoka ze ściankami cylindra, dobra przyczepność warstwy oleju do powierzchni metalowych, dobra ochrona podczas zimnego rozruchu jednostki napędowej, maksymalna ochrona powierzchni tracych, ochrona wału korbowego i wałków rozrządu silnika spalinowego, dodatkowa ochrona przed tworzeniem się osadów, zmniejszona siła tarcia, zmniejszone zużycie paliwa, przywrócenie osiągów i zwiększenie mocy jednostki napędowej, eliminacja szczelin pomiędzy elementami grupy cylinder-tłok, zmniejszenie zużycia oleju na tlenek węgla, redukcja dymienia silnika spalinowego, zmniejszenie emisji szkodliwych substancji do środowiska. Zgodnie z instrukcją, dodatek ten należy dodawać do rozgrzanej jednostki napędowej. Może być stosowany zarówno przy wymianie, jak i uzupełnianiu oleju jako środek zapobiegawczy lub regenerujący. Dodatek wlewa się w ilości czterystu mililitrów na sześć litrów oleju. Badania laboratoryjne wykazały zawartość wapnia, magnezu, boru, cynku i fosforu w tej kompozycji. Wskazuje to na obecność zestawu dodatków przeciwzatarciowych. Jeśli chodzi o dodatki detergentowe, nie ma ich w tym preparacie. Można go więc stosować wyłącznie w celu poprawy właściwości przeciwzużyciowych oleju silnikowego.
Testy wykazały, że dodatek ten zmniejszył straty tarcia przy wysokich prędkościach obrotowych nawet o dziewięć procent, przy niskich prędkościach obrotowych nawet o piętnaście procent, zmniejszył zużycie paliwa o trzy do siedmiu procent i zużycie oleju o piętnaście do czterdziestu pięciu procent. Potwierdzono również, że chroni łożyska wału korbowego przed zużyciem i wyżywotność silnika. Ponadto testy wykazały, że dodatek ten może wyleczyć silnik, ale tylko częściowo. Kompresja wzrosła do jeden myślnik jeden pięć bara. trzy. Suprotec Active Plus, Rosja. Dodatek zawiera geomodyfikatory tarcia. Ten uniwersalny dodatek tribotechniczny do silników benzynowych zapewnia utrzymanie silnego filmu olejowego na elementach silnika i pomaga przywrócić kompresję. Producent tego produktu obiecuje regenerację silnika, zwiększenie ciśnienia w układzie smarowania, zmniejszenie zużycia oleju, eliminację stukania hydrokompensatorów, poprawę rozruchu zimnego silnika, wyżywotności silnika spalinowego, ochrona przed zwiększona amortyzacja. Konieczne jest użycie dwóch butelek w dwóch etapach. Deklarowany przez producenta okres działania do pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Testy wykazały, że dodatek ten zwiększył moc silnika spalinowego o cztery procent, zmniejszył straty tarcia przy wysokich obrotach do dziewięciu procent, przy niskich obrotach do piętnastu procent, zmniejszył zużycie paliwa o trzy do siedmiu procent, a zużycie oleju o piętnaście do czterdziestu pięciu procent. Potwierdzono również twierdzenie o ochronie pierścieni tłokowych i cylindrów przed zwiększonym tłumieniem i zwiększona żywotnością silnika spalinowego. Test wykazał również, że dodatek ten jest w stanie wyleczyć silnik, ale tylko częściowo. Kompresja wzrosła do jeden myślnik jeden pięć bara. Wśród wad eksperci przypisali niewygodne aplikacje dodatku w dwóch etapach, niska skuteczność utwardzaniu silnika i wysoki koszt. Czwarte K do jeden Stage Atomic Metal Conditioner, Ukraina. Kompozycja jest pozycjonowana przez producenta jako rewitalizator i atomowa odżywka do metalu. Producent tej substancji obiecuje przywrócenie powierzchni elementów silnika, kompensację naturalnej amortyzacji, stabilizację i wzrost ciśnienia, zmniejszenie zużycia paliwa, zwiększenie mocy silnika. Wyniki testów wykazały zadowalające parametry we wszystkich punktach, w szczególności zmniejszenie zużycia paliwa o trzy do siedmiu procent i zmniejszenie zużycia oleju o piętnaście do czterdziestu pięciu procent. Potwierdzono również zastosowanie do ochrony pierścieni tłokowych i cylindrów przed zwiększona amortyzacja i wydłużeniem żywotności silnika spalinowego. Kompresja wzrosła do jeden myślnik jeden pięć bara. Wśród wad tego środka eksperci wymienili dość wysoka cenę, skomplikowane instrukcje i opóźniony efekt. Piąty S M T Oil Treatment, U S A, odżywka do metalu.
Producent tego produktu obiecuje zmniejszenie zużycia oleju i spalin, zwiększenie mobilności pierścieni tłokowych, zwiększenie mocy silnika spalinowego, zmniejszenie zużycia paliwa, zwiększenie kompresji. Koszt tego produktu jest dość demokratyczny, ale dość trudno jest go znaleźć w sklepach. Zgodnie z wynikami testów, dodatek ten zwiększył moc silnika o jeden i trzy dziesiąte procent, zmniejszył zużycie paliwa o trzy do siedmiu procent, a zużycie oleju o piętnaście do czterdziestu pięciu procent. Ale był w stanie wyleczyć silnik spalinowy tylko w niewielkim stopniu. Jednak kompresja wzrosła do jeden myślnik jeden pięć bara. Oznacza to, że możemy stwierdzić, że dodatki naprawdę działają, ale nie w takim stopniu, jak twierdza producenci. Nie należy więc ślepo polegać na reklamach. Jak stosować dodatki? Ważne jest, aby używać tylko oryginalnych dodatków takich firm jak R V S Master, Liqui Moly, Suprotec, Higir, Triton, Wynes, Lavr. Obecnie na rynku chemii samochodowej jest wiele podrobek, które nie mogą zapewnić takiej samej jakości jak oryginały. Jednak nawet oryginalne dodatki nie zawsze przynoszą pożądane rezultaty. Co więcej, niektóre z nich mogą zrujnować silnik samochodu. W szczególności dodatki przeciwdymne zmniejszają zużycie oleju, ale zwiększają zużycie silnika. Dodatki zagęszczające olej zmniejszają jego płynność, ale nie eliminują problemu. Ponadto ich nadmierne stosowanie może pogorszyć wymianę ciepła i ogólnie zmniejszyć wydajność silnika. Większość dodatków samochodowych wlewa się jednorazowo do wlewu oleju. Są jednak takie, które należy zakręcić dwukrotnie, przed docieraniem, po przejechaniu tysiąca kilometrów. Przykładem jest rosyjski preparat Suprotec Active Plus. Nie warto również dodawać dodatków do oleju w niezmierzonych ilościach. Jest to nie tylko nieprzydatne, ale wręcz szkodliwe dla silnika spalinowego. W instrukcjach stosowania tych środków zawsze wskazane jest, w jakiej ilości należy je wprowadzić. Instrukcje powinny również zawierać informacje na temat kompatybilności dodatku z określonymi rodzajami oleju silnikowego. Nie należy oczekiwać natychmiastowego efektu po właniu dodatku do oleju silnikowego. Odczujesz go nie wcześniej niż po przejechaniu dwustu do pięciuset kilometrów. W niektórych przypadkach zamiast stosowania dodatków można dokonać prostego tuningu silnika, N P. Wymienić pompę oleju, a wtedy jego osiągi ulegną poprawie. Wideo o dodatkach w oleju silnikowym.